Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach mają piękną nową salę sportową. Uroczyste otwarcie obiektu o całkowitej powierzchni 900 m2, w tym sala sportowa to 600 m2, nastąpiło 6 maja 2022 roku. Sala sportowa Trójki to kolejna ważna i potrzebna inwestycja gminy Słubice.
Kolejna hala sportowa, z czego niezmiernie się cieszę. Zresztą moja radość jest tutaj jakby drugorzędna. Wystarczy popatrzeć tutaj na dzieci za moimi plecami, jak są uradowane. Cieszę się bardzo, bo dzisiaj w infrastrukturę sportową w gminie Słubice jesteśmy bardzo dobrze zaopatrzeni. Praktycznie mamy zaspokojone wszystkie potrzeby, ponieważ przy każdej szkole podstawowej dzisiaj mamy nie tylko piękne sale gimnastyczne, ale i hale gimnastyczne. I to jest naprawdę powód do dumy. Z tego bardzo się cieszę. Wyraziłem swoją wdzięczność, podziękowałem radnym również za tą decyzję. Moją decyzja została poparta decyzją Rady Miejskiej o przekazaniu środków na ten cel. Oczywiście to była kombinacja środków, bo 2 miliony 900 otrzymaliśmy z Rządowego Funduszu Inwestycyjnego, 70 tysięcy złotych z Sejmiku Województwa Lubuskiego, resztę z budżetu gminy Słubice i dzięki temu mamy piękny, nowoczesny obiekt, który mam nadzieję, a właściwie jestem przekonany, że będzie służył przez kolejne lata nie tylko uczniom Szkoły Podstawowej nr 3, ale również mieszkańcom Słubic, bo takie jest założenie, że po godzinach pracy szkoły również hala ma żyć, ma funkcjonować i będą chętnie na pewno korzystali mieszkańcy Słubic również z tego obiektu. Mamy w zamiarze w najbliższej przyszłości również wybudować bieżnię, wybudować rozbieg do skoku w dal, także na pewno będziemy nadal w infrastrukturę sportową inwestować, ponieważ to jest dla dobra nas wszystkich, a szczególnie dla dobra tego młodego pokolenia, które dzięki temu wspaniale się rozwija.
Kierownictwo szkoły uhonorowało burmistrza Słubic oraz przewodniczącego Rady Miejskiej specjalnymi dyplomami.
Rada decyduje o publicznych pieniądzach i czy przeprowadzić taką inwestycję, czy inną, to są ważne decyzje, które Rada musi podejmować, jest wręcz zobowiązana podejmować i myśmy się po prostu przychylili do pomysłu pana burmistrza, który właśnie wyszedł z tą inicjatywą i ja bardzo się cieszę z tego powodu, że jednogłośnie Rada wyraziła taką właśnie chęć wsparcia burmistrza, wsparcia jego pomysłu i przekazaliśmy publiczne środki do realizacji właśnie tej pięknej hali. Wydaje mi się, że mogą nam co niektóre gminy pozazdrościć, bo Przypomnę, przy każdej szkole podstawowej w mieście Słubice mamy dwie sale, dwie po salce i po hali, tak? Także to już jest bardzo fajna baza, to już jest bardzo fajne, są bardzo fajne miejsca do tego, żeby młodzież mogła się rozwijać w kierunku sportowym.
Na otwarciu obecni byli także przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, wicemarszałek województwa lubuskiego pan Łukasz Porycki oraz przewodniczący Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska pan Zbigniew Kołodziej.
Tutaj przy każdej dzieciaku, tak? O, w tej klasie, tak? Dobrze? Dobrze idę? Bardzo proszę. <laughs> Proszę. Drugi rok wspaniałego programu, ponad 3 miliony każdego roku przekazujemy na rozwój infrastruktury sportowej na terenie województwa lubuskiego. To mnie bardzo cieszy, że takie małe projekty jak budowa sal gimnastycznych przy szkołach ma uznanie wśród zarządu województwa lubuskiego, ale również radnych, którzy głosują za tym budżetem. Pieniądze na takie projekty to są najlepiej wydane pieniądze, ponieważ te dzieci, właśnie jak widzimy, są bardzo zadowolone i nie mają już wymówek, że nie chcą ćwiczyć, bo jest zła sala, brzydka sala gimnastyczna. Taka piękna sala to tylko nic innego jak przychodzić na lekcję WF-u.
Przede wszystkim chciałem pogratulować dla samorządu Słubic za kolejne osiągnięcia i wybudowanie hali sportowej, bo co by nie było, około 2 milionów musieli wyłożyć z własnych środków finansowych, co to też nie jest małym wydatkiem. A co do lubuskiej bazy sportowej, cieszę się, że w Sejmiku ten projekt powstał. Te decyzje, które z samorządów spływają, aż nas zaskoczyły, że tyle takie zainteresowanie jest niedużymi środkami finansowymi, aby tą lubuską bazę sportową w tych szkołach i w gminach na nowo reaktywować i poprawiać.
A oto jak skomentował otwarcie nowej sali sportowej przedstawiciel Rady Rodziców pan Marcin Krzymuski.
Ta hala jest bezwzględnie potrzebna dla dzieci. Te warunki, które były do tej pory, były naprawdę trudne. Cieszymy się, że szkoła numer 3 ma wreszcie pełnowymiarową, nowoczesną halę sportową, którą dzieci będą mogły używać przez wiele, wiele lat. A jako Rada Rodziców no możemy być tylko szczęśliwi z tego powodu. Zawsze się cieszymy, jeżeli infrastruktura szkolna jest rozbudowywana, jest coraz lepsza, po to, żeby dzieci mogły z tego korzystać.
Bardzo miłym akcentem uroczystości były pozdrowienia nagrane przez Paulinę Dudek, piłkarkę, reprezentantkę klubu Paris Saint-Germain i wychowankę Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach.
Wiem, że dzisiaj otwarcie nowej hali. Ja swoje pierwsze kroki sportowe stawiałam właśnie tutaj i mam nadzieję, że tak jak i w moim przypadku, tak i w waszym to miejsce pozwoli wam zakochać się w sporcie i być może ukształtuje was na przyszłych mistrzów sportu. Wiem, że dzisiaj też macie turniej piłkarski, dlatego chciałam wam życzyć powodzenia i przede wszystkim udanej zabawy. No i korzystając też oczywiście z okazji, chciałabym pozdrowić całe grono pedagogiczne. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Ponieważ Paulina nie mogła być obecna na uroczystości, zaproszono jej siostrę i wręczono kilka pamiątek z prośbą o przekazanie naszej piłkarce. Nie moglibyśmy zamknąć tematu otwarcia nowej sali sportowej bez wypowiedzi dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach, pani Moniki Bugielskiej.
Chciałabym dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Mamy wspaniałą uroczystość, otwarcie sali gimnastycznej przy naszej szkole. Piękny nowy obiekt, wspaniały. Dzieci są zachwycone. Także w imieniu swoim, całego grona pedagogicznego, a przede wszystkim dzieci, składam serdeczne podziękowania burmistrzowi, całej Radzie Miejskiej oraz wszystkim, którzy przyczynili się duchowo, materialnie, finansowo, w każdym po prostu aspekcie do tego, żeby ta sala powstała. Nie ukrywam, że jesteśmy do niej tak przyzwyczajeni i ona po prostu wpisała się tutaj w naszą przestrzeń idealnie i nie wyobrażamy sobie, że mogłoby jej po prostu nie być. Także dziękujemy serdecznie bardzo jeszcze raz.
Za nami piękna uroczystość, dostojni goście i to, co najważniejsze, uradowani uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach.